No, jest zysk na tych dywanach. Kto zyska, a kto też straci na tej to konfederacji. A Moskal dywany kupi. Judyt, Judyt, hejne, hejne, no co ty szejne, morejne zapłakana? Szlachcic głupi nagadał się i wychodzi. A mnie pan marszałek dobrodziej nie zapomniał, pan kochany. Podarował mi dywany. No czemu ty głucha, głupia szlochasz?
Ojcze, jeśli ty mnie kochasz, to porzuć te darowizny. Na co nam, my bez ojczyzny, na co nam takie wystawy?
No dobrze, ale te łapy i te makatne pościele ja schowam na twoje wesele, aby ty na nich usiadła.
Obwiniesz mnie w prześcieradła, złożysz trupa na drabinie, każesz wynieść nim za biało? A jak Domin spotka ciało, to przeżegna się i mnie. A jak dziecko, to będzie się bało i u matki się rozpłacze i pod rantuchem ukryje. Nu, a jak kruk, to zakracze. Nu, a jak pies, to zawyje. A jak księżyc, to pobladnie. A jak gwiazda, to upadnie. A jak słońce... Nie. Nie, my Żydzi nas nigdy słońca nie widzi, w prześcieradło owiniętych, szybko na cmentarz niesionych. Bo my na prawach przeklętych. Pośród ludzi przerażonych naszą modlitwą gorącą, naszą mogiłą stojącą, krwią białych macowych przaśnic i blaskiem naszych szabaśnic i tajnych komor ciemnością. I tą żółtą naszą złością, co się w oczach jadem kręci. My tu, a wieki wyklęci.
Nu. A ci ludzie nie wiedzą, co ja mogę, kiedym sroga, co ja wiem. Od Pana Boga. Jaki ja im garnek z gliny ulepię, co duchem zrobię, jaki duch? No i o sobie. Ja patrzała na batalię, a w prochu był obłok gwiazdy, a kule jak srebrne gwiazdy. No, ja tak patrząc z mogiłek na te ognie, na tę krew, zmarszczyła na czole brew, wzięła z gliny kilka bryłek, wzięła z prochu trochę piasku i przeciwko temu blasku rzuciła, że poszli w nic, jak tysiąc zagasło świt, gdy wiatr przeleci bożnicą. Bo ja była błyskawicą, duchem, duchem, co krwią pole broczy, śmiercią gaszącą ich oczy, naszej wiary tajemnicą, zmartwychwstaniem Izraela, a przed Bogiem małą mrówką, przed aniołami aniołem, a wśród popiołów popiołem, a przed ludźmi jak zawsze Żydówką pogardzoną.
No, Judyta, ty pierwszy raz jesteś tak.
Żydówka, ściągnij mi buty. Co robisz?
Całuję twe nogi.
Co to jest? Precz mi z podłogi.
Panie, ty wczoraj z reduty, jako Judasz Machabeusz skoczył na moskiewskie działa. Ja cię z mogiłek widziała. To ty chodził po dolinie na koniu, jak Goliat jaki. Włos twój był jak ogień w grzbocie. Czapka jak srebrzyste ptaki nu, a twój koń był czerwony. A w boju taki szalony i tak ogniem z pyska strzela jak smok w pismach Izraela. Otóż ja tu, Żydowica, do nóg ci, panie, upadła i twój proch ustami kradła. Bo tyś jest z królów narodu, a ja z narodu niewolnica. Ja wiem, że dla mnie, Żydówki, tyś jest król wielmożny, panie. Ale ja powiedzieć chciała, czego zamilczeć nie mogła.
Że ja twej szabli pomogła, kiedy ty leciał na działa.
No Judyt, ty oszalała.
Ja, Judyt, ja! Judyt! Judyta. Nu! Ja nie straszna nikomu, póki moja twarz zakryta. Ale z oczów mego gromu ja cisnę na was zagładę, bo ja duch, co wszystko odmieni. No! Ja kiedyś wezmę i szpadę jasną ze złotych płomieni.
Karabinie.
Chrześcijaninie, zapal mi proszę latarnię, chodź i za mną nieś tę skrzynię. Pójdę do świętego księdza.
Do księdza? Z tej si kobiety zrobił szatan złojęzyczny.
Zapal ten kagańc śliczny. Te latarnie z pergaminu, co jako księżyc z bursztynu po ciemnych ulicach chodzi. Księżyc, który na srebrnicy róże ma w rocie i rzuca po błotach ulicy, gdzie ja, Żydówka, przechodzę, tęczę za most mojej nodze. Kwiaty rzuca na kałużę, abym stąpała na róże. Patrzaj ty na mnie, człowieku! Jestem Izraelitanką. Mój Bóg nie wisiał na ćwieku. Nie pił octu i piorunów, ale stał na wielkiej górze, pośród 12 piorunów, w czarnej i ognistej chmurze i rozbłyskał się na całe niebiosa. Otóż ten Bóg teraz broni każdego mojego włosa, a pioruny trzyma w dłoni. Bóg Izraela i Judy, pioruny nad twoją skronią. A jak spojrzy, to się góry pokłonią, a jak błyśnie, to ślepota na ludy, a jak zagrzmi, to się groby odsłonią, a jak ścichnie, świat się cały odmieni, a skrę rzuci, to świat będzie z płomieni i słoneczne się ognie roztrzaśnie, a brwi zmarszczy na czole, to zgaśnie, jako węgiel pod wodą i sychnie. A gdy rękę podniesie, świat zniknie. I nie będzie ani mnie, ani ciebie, tylko ciemność. I sam Pan Bóg na niebie. Któż jest Ty? Gwałtownie go imię. Któż jesteś ty, chrześcijaninie, że chcesz Bogiem być ludzkiej dziewczynie? Jak ten drugi, co w Jerozolimie, choć poselstwa do Judy nie mając, zaćmił księżyc i słońce konając. Któż jesteś ty, że chodzisz cieniem jak duch, jaki za owczym gdzieś runem i dotykasz się piersi piorunem? I z rąk chwytasz za szyję płomieniem? No! Ty zginiesz, jak duch w błyskawicy i przy lampie, co stoi przy łożu, łba twojego w żydowskiej miednicy, słudzy twoi obaczą przy łożu i przelękną się łóżka i ciała. No, ja sama, gdy to rzekła, zadrżała. A ty nie drżysz? Któż ty jesteś, człowieku?